Drugi dzień nowenny przed uroczystością Bożego Narodzenia połączony jest z wielką tradycją Kościoła, jaką jest śpiew tak zwanych wielkich antyfon, które mają przygotować nas na to wydarzenie. Dzisiejszego wieczoru, podczas nieszporów, usłyszymy pierwszą z siedmiu antyfon. Towarzyszy ona pieśni Magnificat i ma być dla nas jak kompas. Posłuchajmy zatem pierwszej z nich.
Mądrości, która z Bożych ust wypływasz, wszystko urządzasz, zewsząd cel dobywasz. Przybądź i naucz nas dróg roztropności, wieczna mądrości.
Dzisiejsza antyfona zatrzymuje nas nad tematem mądrości. Co dla mnie oznacza mądrość? Co o niej myślę i czy ją pragnę? Bo przecież to Chrystus jest mądrością i to właśnie On obejmuje wszechświat cały. Nikt z nas nie jest w stanie uciec przed mądrością, która jest pisana przez duże M. Czy czujesz teraz radość z tego faktu? A może lęk? Druga część antyfony prowadzi nas do rozważań, że rządzisz z mocą i słodyczą. Ty jesteś królem łagodnym, pełnym miłości i miłosierdzia. I jeżeli w naszych sercach zrodził się strach przed Tobą, to tylko dlatego, że pozwoliliśmy się zwieść, nabrać na pułapki szatańskie. Ale tę walkę toczymy już od pierwszego grzechu Adama i Ewy. Dlatego przyszedłeś na ten świat, aby uczyć nas dróg roztropności. Ale również dlatego zostawiłeś nam swoją Matkę Maryję, tę, o której błogosławiona Maria Celeste tyle razy pisze, że jest dziewicą roztropną. Tę, która była najpiękniejszą z córek ludzkich, wolną i zależną wyłącznie od Bożej opinii. Wzór prawdziwej pokory i ufności.
Ta, która zna swoją małość i wielkość, dlatego potrafi pełnym sercem wyśpiewać hymn Magnificat, bo raduje się rzeczami, czyli mądrością, którą Jezus czyni w niej dla zbawienia wszystkich ludzi. Maryja pomaga nam rozeznać, co jest dobre, a co złe. Dodaje nam otuchy, że warto rzucić się w ojcowskie ramiona i poszukiwać Bożych dróg roztropności. A oto wyzwanie na nasz kolejny dzień. Maria Celeste pisze, że Maryja była skarbnicą Bożych darów. I często w rozważaniach na konkretny dzień poleca wpatrywać się w nią. Zatem i my dziś zastanówmy się, jak kroczymy z Maryją po ścieżkach wiary, jak ona nas prowadzi, jak ona Ciebie prowadzi do Jezusa.
O mądrości, która wyszłaś z ust Najwyższego, Ty obejmujesz wszechświat od końca do końca i wszystkim rządzisz z mocą i słodyczą. Przyjdź i naucz nas dróg roztropności.
Panie Jezu, Ty zapraszasz nas, abyśmy weszli do Twojego serca, abyśmy zamieszkali w nim i odkryli Twoją mądrość. Sam tłumaczysz błogosławionej Marii Celeste, że po to przyszedłeś na ten świat, aby dać się nam cały i aby oddać za nas swoje życie. Wszystko to czynisz, aby uwielbić Ojca i dokonać dzieła naszego zbawienia. Z tego powodu dajesz nam swoją pamięć i wolę, a także rozjaśniasz mroki naszego rozumu, abyśmy nie tkwili w ciemnościach grzechu. Dziękujemy Ci, Jezu, za te ogromne dary, za ten wielki prezent, jakim jesteś Ty sam dla naszego życia. I prosimy Cię, przyjdź, przychodź do nas z Twoją mocą, bo doświadczamy, jak słabi jesteśmy i jak upadamy, gdy tylko na sekundę stracimy Ciebie z naszych oczu. Przyjdź.
Przyjdź, Panie Jezu. Maranatha, przyjdź, Panie Jezu. Maranatha, przyjdź, Panie Jezu. Maranatha, przyjdź, Panie Jezu. Maranatha. Jezu, Zbawicielu świata. Maranatha. Jezu, nasz Odkupicielu. Maranatha. Jezu, nasz ratunku. Maranatha. Jezu, prawdo nasza. Maranatha. Jezu, światłości świata. Maranatha. Jezu, słońce sprawiedliwości. Maranatha. Jezu, wzorze człowieczeństwa. Maranatha. Jezu, lilio czystości. Maranatha. Przyjdź, Panie Jezu, Maranatha. Przyjdź, Panie Jezu, Maranatha. Przyjdź, Panie Jezu, Maranatha. Przyjdź, Panie Jezu, Maranatha.